Hans Christian Andersen. Pióro i kałamarz. Ktoś powiedział w pokoju poety, spoglądając na jego kałamarz stojący na stole. To niebywałe, ileż to rzeczy wychodzi z tego kałamarza. A co będzie jeszcze? To nadzwyczajne. Prawda? Powiedział kałamarz. To niepojęte. Zawsze to mówiłem. Z tymi słowami zwrócił się do pióra i do innych przedmiotów leżących na stole, które mogły to usłyszeć. Zadziwiające jest to, co ze mnie wypływa. Prawie nie do wiary. Sam nawet nie wiem, co dalej będzie, gdy ten człowiek zaczyna ze mnie czerpać. Jedna kropelka mojego płynu starczy na pół strony papieru, a na pół stronie co można wypisać? Jestem zadziwiający. Ze mnie powstają wszystkie dzieła poety. Owi żywi ludzie, których tak dobrze znają czytelnicy. Najszczersze uczucia, humor, pełne wdzięku opisy natury. Ja sam tego nie rozumiem, bo nie znam wcale przyrody, ale mimo wszystko to tkwi we mnie. Ze mnie to biorą początek zastępy powiewnych i pełnych uroku dziewcząt, śmiali rycerze na spienionych rumakach, ślepi i kulawi. Sam nawet nie wiem, kto jeszcze, ale zapewniam was, że ja nic przy tym nie myślę. O, to masz rację, powiedziało pióro. Nie myślisz nic a nic, bo gdybyś myślał, pojąłbyś, że ty wydzielasz z siebie jedynie płyn. Udzielasz mi tego płynu na to, ażebym ja mogło wyrazić i przelać na papier to wszystko, co mam w sobie. Pióro pisze, o tym nie wątpi żaden człowiek, a większość ludzi ma tyle zrozumienia dla poezji, co stary kałamarz. Zbyt mało masz doświadczenia, odpowiedział kałamarz. Jesteś dopiero niecały tydzień w służbie i już cię na pół zużyto. Nie wyobrażaj sobie, że jesteś poetą. Jesteś tylko posłańcem, a przed tobą miałem tu wiele tobie podobnych, zarówno z rodu gęsi, jak z angielskiej fabryki. Znam zarówno gęsie pióra, jak stalówki. Miałem ich już wiele na służbie, a będę miał jeszcze więcej, gdy tylko człowiek, który mnie porusza, zasiądzie i zapisze wszystko to, co czerpie z mojego wnętrza. Jestem ciekawy, co najpierw ze mnie wydobędzie.
Kleks, odpowiedziało pióro. Późnym wieczorem poeta wrócił do domu. Był na koncercie, słuchał znakomitego skrzypka, jego nieporównanie pięknej gry i był nią zachwycony i przepełniony. Zadziwiającą falę tonów wyczarował skrzypek z instrumentu. Chwilami dźwięczały one jak krople wody, jak toczące się perły, niekiedy jak chór ptasiego świergotu. Potem znów jak wiatr szumiący w sosnowym lesie. Poeta miał uczucie, że słyszy płacz własnego serca, ale ubrany w melodię, jakie tylko piękny głos kobiecy może wyśpiewać. Brzmiało to tak, jak gdyby dźwięczały nie tylko struny skrzypiec, ale i smyczek, nawet kołki i samo pudło. Było to nadzwyczajne. Trudno było tak grać, ale wyglądało to na igraszkę, jakby smyczek sam biegał po strunach tak łatwo, że każdy potrafiłby naśladować skrzypka. Skrzypce grały jak gdyby same, smyczek grał sam i razem stanowiły całość, tak, że zapomniało się o mistrzu, który wydobywał tony, który tchnął w nie życie i duszę. Zapomniało się o mistrzu, ale poeta myślał właśnie o nim i tak zapisał swoje myśli. Jakże byłoby to głupie, gdyby skrzypce i smyczek chwaliły się tym, co czynią. A zdarza się to często nam, ludziom. Poeta, artysta, wynalazca na polu nauki, dowódca. Wszyscy się pysznimy, a wszyscy jesteśmy przecież tylko instrumentami, na których gra Bóg, nasz władca. Jemu jednemu należy się chwała, my nie mamy nic, czym moglibyśmy się pysznić. Tak napisał poeta. Napisał to w formie przypowieści i zatytułował Mistrz i instrumenty. Oto masz, co ci się należało, powiedziało pióro do kałamarza, gdy znowu zostali sami. Słyszałeś przecież, jak czytał na głos, co ja zapisywałem. Chyba to, co ja ci podałem do zapisania, powiedział kałamarz. Miał na myśli ciebie, twoją pychę, że też ty nie możesz zrozumieć, że sobie kpią z ciebie. Ja wymierzam ci cios z mojej głębi. Znam przecież moją własną złośliwość. Skorupo z czernidłem, powiedziało pióro. Bazgroło, odpowiedział kałamarz. I każde z nich miało przekonanie, że odpowiedziało doskonale, a miło jest mieć takie przekonanie.
Można potem spokojnie spać. Zasnęli więc oboje spokojnie. Ale poeta nie spał. Myśli buchały z niego jak tony ze skrzypiec, toczyły się jak perły, huczały jak burza w lasach. Poczuł własne serce w tych myślach, płonęła w nim iskra odwiecznego mistrza. Jemu jednemu chwała. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do bajkowego słuchowiska.